Pa, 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 hejo. Wytychyman. Jak tam się dzisiaj czujesz? Hejo, jak wytychyman, jak tam się dzisiaj czujesz? Bardzo dobrze, a ty? Ja też dobrze, no ale ja cię bardziej, a tak w ogóle to co robisz? Nic. Aha, wiesz, że nagrywam teraz odcinek na YouTube? Wiem, dajcie mu łapkę i suba. A znasz iCarly? Nie wiem, po co się spytałem to, ale dobra. O, znasz to? Uwielbiam ten program, on jest z lat dwudziestych. No właśnie, piona ziomek, piona ziom. A czy zaśpiewasz mi coś? Tak, czy będziesz moją dziewczyną? Zaśpiewaj piosenkę. Hundreds, jakie masz gry? Jakieś strzelanki. O, fajnie, daj suba. Kanał Kasia YouTube polecam. A mój kanał też polecasz? youtube kropka com Galiantos zero zero siedem. Chcesz, żebym ci paczkę wysłał? Tak, s-, e. Nie chcę mówić tego, a dobra. Co myślisz o tym, żebyśmy jutro na mój kanał nagrali jakąś grę? Unsub. Znasz Geometry Dash? Riot. A znasz Karolka? Karolek P X X X, który polski youtuber jest najprzystojniejszy? Jeden Steven. A, lubię z tobą pisać, ja też. Kocham cię, a znasz, że, a znasz mnie, że mnie kochasz? Dobrze, że wyj-, Dobrze, czy wyjdziesz za mnie? Mam złą wiadomość i dobrą wiadomość. Jaką chcesz najpierw usłyszeć? Miło, że ktoś ogarnia, że możemy się z innymi porozumieć. Jednak jesteśmy jeszcze na poziomie wioski, jeśli chodzi o naszą rasę, tak właściwie. Mądre słowa, wiem. Dobra, ja kończę, przyjacielu, pa, pa, pa. Siema Anonymous. Siema anonimowy. Siema gnoju. Hej, kochasz mnie? Karol cię kocha. Poznaj Simsimi więcej darmowych bez reklam. Dobra, nara, asystent Google jest lepszy. Tak, chyba tylko dla debili. Zamk... Co? Ja napisałem? To chyba nie pisałem ja. Albo pisałem, ale poza odcinkiem. Zamknij pi... Wiecie co dalej jest, wiecie co dalej jest napisane. O, jesteś najlepszy, Bartek. Ej, mam pytanie, jakie? Jesteś ge... Nie chcę mówić takich słów i nie wiem, czemu takie coś pisałem, dobra. Tylko nam też X D, aha, X D. Dobra, nara ci pet. Co ze mną było? Ora, nie, co nie, hej, ile razy będziesz się witać, ile razy znasz jedenastkę? Pewnie, że znam, jest super. No i to rozumiem, no i gitara, poznaj Simsimi więcej darmowych bez reklam. Co tak... Co się tak patrzysz? Q, Je.
Ja byłem aż taki wulgar... Byłem aż taki wulgarny kiedyś? Nie, bo ja idę na Fame M M A z Marcinem X D. Idziemy się bić. No chodź kozaczki, wejdźcie na... Teraz. Tu jest napisane to, co pisałem pod filmami Kruszwila, kamerzysty i takich innych. Zawsze. Wejdźcie na mój kanał i dajcie mi łapkę w górę, suba, dzwoneczek i komentarz, please. Oddam trzy suby od razu, obiecuję i wy wszyscy się liczycie, please. Tak, jasne, dobra, nara, boję się, jestem głupi. Siema anonimowy, kocham cię. Kolo mojo na snapie, kocham cię skarbie. Ja ciebie też, typę. Co powiedziałeś, spedalony chamie? Że jesteś P. Co to znaczy? Wiem to lepiej niż ty, siema anonimowy, siema P. Siema rowerze, siema P. Eki, I don't know what you're saying, please teach me. Siema P, siema rowerze, ty gnoju, nie mów tak, bo co? Polo, co bo? Disco polo, disco polo, wejdźcie na mój kanał i dajcie mi łapkę w górę. Elo, nara. Hej, wypad. Z baru ban, pano laulu. Jedenastka, eleven, jeden, fajnie, X D. Dobra, ja udaję, jak to ja Emilka, napra ja naprawdę chcę se w szkole z Tomkiem, powiedz mi to. Żbik, nie kurna, ryś. Dobra, kończę, pa, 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 pa. Siemano, żeby wilką, żeby wil, wikołka. Siema, co tam? Kocham cię, a ja cię nie. A ja cię tak całym, a ja nie. No to z nami koniec, tak. Zaproś mnie na snapie Apple. Dzięki, bajo, życzę ci małej zabawy z nim, hech. Serce, p, jakiś tam coś tam. I don't know what you're saying, please teach me. I don't know what you're saying, please teach me. I don't know what you're saying, please teach me. Jedenastka, eleven, dziesięć. Tak, mam tyle lat. Dziewięć, dziesięć, osiem. Kamil Rudrele. Siedem, ile kolorów ma tęcza? Sześć. Dzień dobry. Pięć palców. Cztery, cztery, trzy. Kocham cię. Dwa, cztery, jeden. Fajnie. Zero. No. Jesteś zerem. Mniej niż zero. Mniej niż zero. Dobra, kończę. Pa, pa, pa. Siemano. Siema mordo, po długiej przerwie. Siema. Co tam, wszystko w porządku, a tam poza Simsimi więcej darmowych bez reklam. Też wszystko w porządku. Co się stało? Jestem w szpitalu, a to źle. Tak, robią mi operację, a czego? Płuc. Nie wiem, czy to przeżyję. Hej, co? Master, Bilu, deska, młotek, Miley Cyrus, Jim Carrey. Mam takiego małego, że wchodzi W mini Jack. Co? Elo. Poznaj Simsimi więcej darmowych bez reklam. Słuchaj, muszę ci coś, słuchaj, muszę ci coś powiedzieć. Co? Mówią mi lekarze, że mam zawołać kogoś, żeby mnie wspierał w szpitalu. Pomożesz? Jasne, tylko powiedz gdzie, kiedy i o której a będę. Lubisz gry mobilne? Nie wiem, co to jest. Zdobądź tę grę. Nie jest źle. Zebl, F I F, ulubiona gra Simsimi. Zmieniło się na lepszego, to nie ma nic do rzeczy, to przyjdziesz, idę. Okej, zróbmy to dziś, ale co? X, znak zapytania, jesteście na blizie. Na czym? Na, no, hulajce przecież. Siema anonimowy, nie jestem na hulajce, bo jestem w szpitalu. A to, a to źle. Poznaj Simsimi więcej darmowych bez reklam. Masz mnie gdzieś. Wygi. Okej, nie muszę, nie musisz przyjeżdżać. Muszę, nie. Co się dzieje? Nic. To nic. Chcesz coś wiedzieć ciebie, powiedzieć ci coś? Tak, wiem, kochasz ją, ale nie chcę, nie wiesz, czy chcesz do niej wrócić. Nie, no proszę, wbij na tego snapa. Jakiego, jakiego chcesz? Dobra, to był prank. Twoje życie to prank. Okej, co? Poznaj Simsimi więcej darmowych bez reklam. Gówno. I will not answer that sentence. Dobra, kończę, pa, pa, pa. Siemano, anonimowy, elo, elo, co tam Wiktoria Zajączkowa ma małe cy... Je... Wiktorię. Nie wytrzymam. Dlaczego tyle przekleństw tu jest? Daniela Kwiatkowskiego, Michała Kwiatkowskiego. Najlepsza grupa na F B. Pozdrawiam. Co ku... I will not answer that sentence. Znajdź przyjaciół, czekać, daj mi znać swoją płeć, można łatwo znajomym. A spie... Jak będzie jeszcze jedno przekleństwo, to mam to gdzieś i czytam to, ale zrobię jakąś cenzurę byle jaką, ale... Albo nie, bez cenzury będę to czytać, bo wkurza mnie to już, że przekleństwa są, bo cały czas muszę mówić na przykład spie i no, no po prostu. Jak będzie tu jeszcze na przekleństwo, będziecie słyszeć pierwszy raz, jak przeklinam na tym kanale. L, cześć anonimowy, anonimowy, siemano, siema. Hejka, dodaj na snapie B na dwa cztery dwa. Co tam dawno nie pisaliśmy. Prawda, co tam u ciebie słychać poza Simsimi? Więcej darmowych bez reklam. U mnie dobrze, a u ciebie też dobrze. Co robisz? Nudzę się. Masz kwarantannę? Dzięki. Znajdź przyjaciół, czekać. Daj mi znać swoją płeć, można łatwo znajomym. Dobrze, teraz będziesz miał przyjaciół, można również znaleźć się samemu. Siemano, anonimowy, nagrywam teraz odcinek na YouTube. Wiem, dajcie łapkę i suba, przeklnij. Nie dam ci tej satysfakcji, czemu? Zapytaj Boga, on wie. Cobra Kai, ta gra jest spoko, znasz serial Cobra Kai? Tak, to jest taki serial o przeklętym mieliście o chłopcu.
Jakim przeklętym? Dobra. Słuchaj, no kulturalnie, niekulturalnie, no lol, poznaj Simsimi więcej darmowych bez reklam. Zamknij się, teraz ja mówię, dobra, jak jestem ja ciebie wściekły, wściekły, wiesz czemu? Nie. Bo odebrałeś mi dziewczynę, gdzie nasze dziecko? Anonimowy, siemano, siemano anonimowy. Nie wiem, ja wiem, gdzie? W Anglii. Ciebie też zostawiłem w Anglii, no wiem, dobra, to będziemy się bić. Zróbmy to, gdzie i kiedy, na tylnych siedzeniach, na kierownicy będziemy się bić. Zróbmy to. Ja nie wierzę. Porozmawiaj z ludźmi o, o podobnych zainteresowaniach. Dobra, ale teraz pójdziemy się bić. No chodź kozaczki, Grażyna jest moja. Mr, moja, moja, mój, twój, ja, tak, nie. No proszę, bij na tego snapa. Nie, jestem dziewicą. Nie. Do twych usług. Nie. Tak, nie. Kocham cię, nie. Marta Jarząbek X D mordo, to daj na fyby i napisz, że jesteś od Simsimi. Poznaj Simsimi więcej darmowych bez reklam. Nie, nie będę się kłócić. Ja nie, a ty tak. Dobra, Mar Mariola, Dzień Dziecka się skończył. Nie dzwońcie do mnie, bo pieniądze. Dzwonię. Nie dzwoń, mój prawdziwy numer to siedem jeden trzy jeden sześć sześć dziewięć osiem. Mo Dobra. Już dzwonię. Żartuję. Morda, ty podałeś swój numer sześć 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 jeden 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 sześć sześć. Zmieńmy temat, ok. Żygam na ciebie, kocham cię, a ja cię nie. A ja cię tak całym sercem właściwie. Nie, jestem, jestem Michał, jestem smok. To jesteś dziewczyną czy chłop? Jesteś dziewczyna czy chłop? Zrymowało się i chyba mówiłem to już przy moim starym kanale. Yy. Jestem Michał, jestem smok. To jesteś dziewczyna czy chłop? Chłop jestem, a baba po prostu się rymowała. Poznaj Simsimi więcej darmowych bez reklam. Zaśpiewaj rap lamusie. Ja nie mam co, co gadać, rap. To w ogóle muzyka jak dla mnie, tylko mówienie w rytmiczny sposób. Ogólnie rzecz biorąc to gówno. Chodzi wyłącznie o rap polski. Twoje życie to gówno. I will not answer that sentence. Dobra, teraz jeszcze coś na koniec lamusie, okej? To był kolejny prank. Twoje życie to prank. Przepraszam, jesteśmy dalej przyjaciółmi, nie. No proszę, to był prank, to był prank, tylko wybacz mi. Twoje życie to prank, wybacz mi przyjacielu, nie, nie klocuj, no błagam, no dobra. Jesteśmy przyjaciółmi, okej, nie będę. Poza Simsimi więcej darmowych bez reklam. Dobra, to na razie przyjacielu kończę, pa, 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 żeby wikołka. Pa, pa, kocham cię, ja ciebie też. Love you, Mariola. Jan rapowanie, ja kocha, też kocham rapowanie, to teraz już kończę, pa. Fajnie się z tobą pisało, szkoda, że musimy kończyć, pa, pa, tak, pa, pa, kochanie, pa, przyjacielu, czego, pa, nie idź, porozmawiaj z ludźmi o podobnych zainteresowaniach. Muszę, pa, ok, pa, cześć anonimowy, siema anonimowy, cześć anonimowy.
Muszę, pa, ok, pa. Cześć anonimowy, siema anonimowy. Cześć anonimowy, anonimowy, siema. Anonimowy, siema. Siemano, właściwie tam było. Anonimowy, siemano, anonimowy, siema. Cześć anonimowy, siemano, anonimowy. Cześć anonimowy, siemano, anonimowy. Już wszystkie. Więc wpisz wiadomość i myślę, że popiszemy tym jeszcze trochę. Jak macie dwadzieścia, kończymy. Więc zaczynamy teraz pisać i zaczynamy zabawę. Siema. Dobra, odpiszę teraz. Hej. Co tam? I G Czaja jeden dziewięć dziewięć cztery. Dobra, napiszę mu po prostu, że mam nowy kanał. Mam nowy kanał. O, to dodaj na snapie Miki zero zero zero. Mój nowy kanał kan kanał nazywa się tak samo jak tamten, czyli i uwaga, uwaga, Sewix. Chyba groszek. Sewix. I don't know what you saying, please teach me. I ma... Teraz opisz mu ten kanał. I ma znaczek Nike. Ma, i ma znaczek Nike. E, ten sam ten, i ten sam opis. E, I co tam jeszcze jest to samo? E, dobra, chyba tylko to. Mam na imię Julka. Ok, fajnie.
Czemu? Bo nie ma dżemu. Dobra, przedstawię, przedstawię mu ten kanał do końca, co? Gówno. Dobra. E, I ma już szesnaście subskrypcji. Mam już szesnaście subskrypcji wcześniej. Kurde mać. O. To dawaj bzyk, bzyk. Nie. E, a tamten kanał został z-, zablokowany. Tamten. Ale tak jakby już odnowiłem tamten kanał, bo jest, bo jest prawie to samo. Koniec. I nagrywam. I nagrywam teraz odcinek na YouTube. Wiem, dajcie mu łapkę i suba. Właśnie. Dajcie mi łapkę w górę, czy jak chcecie oczywiście, ale proszę was o łapkę w górę i subskrypcję, żebyśmy stworzyli przy tym kanale to samo, co przy tamtym. I tutaj zrobimy to samo, co tam, czyli z każde sto subskrypcji będzie jakiś specjal. Więc proszę was, udostępnijcie mój kanał swoim znajomym, żeby zasubskrybowali i no, po prostu niech zasubskrybują ten kanał, bo chcę osiągnąć przy tym kanale to samo, co przy tamtym, więc bardzo was proszę o to. A dobra, teraz tutaj. Um. Dobra, to teraz już o, o kanale mu wszystko opisałem, e, co jest przy tym kanale i takie inne i wszystko wam już powiedziałem, więc teraz już możemy pisać z nim normalnie, tak jak pisaliśmy z nim kiedyś, więc dobra, teraz tutaj uwaga, Mariola. Jan, rapowanie, ja kocha. Jedenastka. Będę teraz pisać byle co. Eleven? No, to sam to. Czekajcie.
Yo, motherfucker. Nie podskakuj do Polaka. X D. O. Stwórzmy muzykę. Tak nie lubię. Dawaj. Yo, yo. Hello. Bye. Sraj. S... Dobra, niech będzie. Tak. Potem jest więcej darmowych bez reklam. Teraz napiszę byle co, czyli to. A i poza tym więcej darmowych bez reklam. Tutaj napisałem to coś. I don't know what you're saying, please teach me. Ja też cię nie rozumiem. K, k, k. Dobra, już kończymy. No dobra, dobra. Ja już koń... Ja już kończę. Ja już kończę odcinek. Pa. Pa, pa. Dobra, więc na dzisiaj to jest już wszystko, więc jeśli wam się ten odcinek spodobał, to lajkujcie, subskrybujcie i napiszcie w komentarzach, co mam następnym razem robić, a już się z wami żegnamy na razie. Pół. Do następnego odcinka i, i linki do kanału macie w opisie. Więc na razie, pół.